Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Magdalena Zapalska, Trening Zmysłów. Ponieważ dziś skupimy się na ćwiczeniu w ruchu, postępuj zgodnie z tym, co jest bezpieczne i dostępne w Twoim fizycznym środowisku. Przez całą sesję możesz zauważyć, że Twój umysł odpływa i pamiętaj, że jest to całkowicie normalne. Naszym celem nie jest wyciszenie umysłu. Gdy tylko przyłapiesz siebie na wchodzeniu w myśli, po prostu przenieś delikatnie uwagę do doznań fizycznych, pozwalając, by cała Twoja uwaga skupiona była na patrzeniu na jedną rzecz, która jest przed Tobą, by stać się całkowicie świadomym tego, co widzisz. Na kolorach, odcieniach, teksturach, kształtach. Skup się na tym, na co patrzysz. Pozwól sobie zobaczyć to bardzo wyraźnie. Kolory, kształty, tekstury. I będąc w ruchu, kiedy skupiasz swoją uwagę na tym, co widzisz, zwróć uwagę na Twoje stopy, poczuj je. Jak Twoja stopa naciska na powierzchnię, po której chodzisz. Jak Twoja stopa się porusza.
Jak uaktywniają się mięśnie, kiedy poruszasz stopami i nogami. A teraz pozwól sobie dotknąć to, co widzisz. Delikatnie opuszkami palców poczuj temperaturę tego, czego dotykasz. Poczuj zróżnicowane doznania dotyku na czubkach Twoich palców, teksturę. I nadal dotykając tego przedmiotu, zwróć również uwagę na Twój oddech. Jaka jest temperatura powietrza, który wchodzi do Twojego nosa? A jaka jest temperatura powietrza, która opuszcza Twój nos? Zauważ unoszenie się i opadanie Twojej klatki piersiowej lub Twojego brzucha przy każdym oddechu. Skup teraz Twoją uwagę na zmyśle słuchu. Jaki dźwięk słyszysz najbliżej siebie, a jaki najdalej? Czy słyszysz swój oddech?
Przytul siebie mocno i podziękuj sobie. Do usłyszenia.